Cześć i witajcie widzowie. Witam was w, w zasadzie w takim, w takim ciekawym filmie. Zostawcie łapę i suba.
Poprawione oraz co może zostać dodane w dzisiejszym snapshocie. W tym filmie natomiast przygotowałem dla Was aż dziewięć propozycji, jeśli jednak będzie Wam mało, zapraszam na drugą część do devu, który zaprezentuje Wam kolejne siedem własnych propozycji na to, co powinno pojawić się w grze. Link do jego materiału znajdziecie w opisie, w przypiętym komentarzu i w prawym górnym rogu ekranu. Również wspomniany devu pomógł mi przygotować ten materiał, gdyż zrobił dla mnie kilka tekstur, za co nie... Miedź, czyli nowa ruda z Minecrafta jeden kropka siedemnaście, aktualnie wydaje się być bardzo zaniedbana. Jej potencjał na chwilę obecną jest piekielnie niewykorzystany, gdyż służy nam do robienia bloków, lunety i piorunochronu. Troszkę mało, dlatego ja proponuję dodanie miedzianych rur. Uważam, że aktualnie robione systemy transportu przedmiotów poprzez leje są bezsensowne. Chciałbym, by pojawiły się rury, przez które przedmioty nie wpadną do systemu, co często przy hopperach się niestety zdarza. Miedziane rury mogłyby być tańsze, gdyż powinny mieć recepturę ze skrzynką na środku oraz ośmioma sztabkami dookoła. Wówczas dostawalibyśmy cztery sztuki tego nowego przedmiotu. Również rury mogłyby być szybsze od hopperów o sto procent, przez co sortowniki byłyby wydajniejsze. Inną dość ciekawą funkcją mogłaby być możliwość wyrzucania przedmiotów, gdy na końcu nie będzie żadnej rzeczy, która może magazynować przedmioty, ewentualnie jeśli by końcówka była zablokowana jakimś innym blokiem, przedmioty zbierałyby się w rurach, które miałyby swoje domyślne trzy sloty. Oczywiście, by przesuwać przedmioty czy je wyrzucać, rury nie musiałyby być w żaden sposób zasilane energią.
Coś takiego to w zasadzie powinni w, przy pierwszych snapshotach to w, w ogóle yy, no po prostu powinni to dodać.
Na Mineconie zaprezentowano nam azalię, która miała trzon z drewna dębowego, co być może było tylko zastępcze i azalia otrzyma swoje własne drewno. Byłoby to
Błąd. Azalia nie będzie... W, zresztą jak widać w obecnej wersji Azalia nie ma swojego własnego drewna. Chociaż jest jedna modyfikacja dodająca co, co najmniej co najmniej cztery pięć gatunków nowych drzew. Link do tej modyfikacji będziecie mieć w opisie.
świetne, gdyż nowych rodzajów drewna nigdy za wiele. Poza tym ostatnio dodana azalia to jej sadzonki, na co wskazuje fakt, iż wypada to z liści azalii po jej rozwaleniu. Dodatkowo pod F trzy, gdy spojrzymy na na przykład wysoką trawę, widzimy tag sugerujący, że ta trawa może być zastąpiona poprzez azaliowy pień. Oczywiście tutaj szansa na to, że tym pniem będzie nowe drewno, jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo równie dobrze może to być pień dębowy. Jeśli jednak okaże się, że otrzymamy już dziewiąty rodzaj drewna, cieszyłbym się, gdyby drewno, jak i jego wyroby było białe. Wyglądałoby to z pewnością cudownie. Dodatkowo dodając białe drewno, Mojang mogłoby dodać również możliwość barwienia tego drewna. Do tej prezentacji wykorzystałem tekstury z moda Bloomful, które nie są aż tak białe, jak mogłyby być w oryginale. Dodatkowo wiele osób mogłoby pomyśleć, że białe drewno jest niepotrzebne, bo mamy brzozę. Jednak uważam, że nawet
Z jednej strony mają rację, z drugiej strony nie do końca.
Te zaprezentowane dziś są na tyle inne, że nie są podobne do drewna brzozowego. Przejdźmy teraz do wyrobów z dwóch nowych bloków. Najpierw chciałbym Wam zaprezentować wyroby z bloku Dripstone, który myślę zasługuje na nie tak samo jak Deep
Dri-, Dripstone? Aha, czyli, pew-, czyli pewnie z tego. Z, z tego. Z łupku.
Slate, czyli nowy kamień pojawiający się poniżej kratki zero. Tutaj wyrobami mogłyby być polerowany dripstone, z którego zrobić byśmy mogli wersję kafelkową, dripstone'owe cegiełki, wersję rzeźbioną oraz filary, które w tej kolorystyce prezentowałyby się wprost wybitnie.
Nie, to blok naciekowy.
Tego typu wyroby mogłyby się pojawić naturalnie dla innych nowych bloków tego typu z jeden siedemnaście jak taf, kalcyt czy nawet
Lub nowe struktury zwią-, związane z głębokimi jaskiniami. Może jakieś, może jakieś głę-, ruiny te, z tych, e, materiałów. Co, co myślicie o tym?
bazalt, który w tej aktualizacji dostał swój wygładzony wariant, jednak uważam, że dripstone ze względu na swoją dość charakterystyczną kolorystykę powinien je otrzymać jako pierwszy. Taf jest dość podobny do andezytu, kalcyt do kwarcu, a jak wiadomo te bloki mają dość sporo swoich wyrobów, a dripstone nie ma nic, stąd akurat to ten blok się tutaj pojawia. Drugą propozycję na wyroby potraktujcie proszę z przymrużeniem oka, jednak prezentuję ją całkowicie na poważnie, mianowicie wyroby z bloku występującego w geodach. I nie mam na myśli tutaj gładkiego bazaltu, który z pewnością takie wyroby powinien dostać, ani tym bardziej kalcytu, a bloki ametystu. W związku z tym, że Mojang dodając ametyst nie postawił na jego rzadkość, a wręcz przeciwnie, uważam, że wyroby w postaci cegiełek, filarów oraz rzeźbionej mogłyby się pojawić. Bloki te w przeróżnych bogatych pomieszczeniach czy nawet jaskiniach spisałyby się perfekcyjnie. Warden, czyli jeden z czterech mobów z Minecrafta
Czyli mob, z którym się strasznie guzdrają. Strasznie się wleką z tym, z tym Wardenem. Mojang musi się pośpieszyć.
jeden kropka siedemnaście i moim zdaniem, uwaga, będzie kontrowersyjnie, jedyny ciekawy z aktualizacji będzie ślepy, jednak bez problemu nas zlokalizuje po wibracjach, które w jego towarzystwie możemy wytwarzać, jeżeli nie będziemy zachowywać się dostatecznie cicho. Jednak tutaj chciałbym rzucić propozycję widza, który podzielił się nią na czacie podczas live'a, a mianowicie zastosowanie koziego rogu. Nieprzypadkowo znajdujemy się w wersji Minecrafta Bedrock Edition, gdyż tutaj w wersji beta są dodane kozy i wspomniany kozi róg. Widz zaproponowałby użycie rogu i wydanie z niego dźwięku, który słyszymy podczas
Beta jeden szesnaście? Coś jest nie tak. Czy w wersji jeden szesnaście już kozy miały być? Chociaż z drugiej strony Bedrock rządzi się swoimi prawami.
Najazdów powodowało chwilowe zamroczenie Wardena, dzięki czemu mielibyśmy większą szansę na ucieczkę przed nim. Miałoby to sporo sensu i nadałoby rzeczywiście dużej użyteczności nowemu przedmiotowi, który na obecną chwilę w wersji beta na Bedrock Edition nie robi kompletnie nic. Podobno Warden w ciemnych jaskiniach ma być strażnikiem jakichś fajnych rzeczy, czegoś, po co byłoby warto do tych podziemi schodzić.
Na przykład nederydo-, y, ne-, netherite'owych rzeczy. Ewentualnie jakiś naprawdę kozak, y, tych enchantów.
Przypomnę, że mob zostaje dodany nie po to, by z nim walczyć, a wręcz przeciwnie. My mamy go unikać, stąd
Ale znając graczy, pewnie w pierwszej kolejności jak go spotkają, to się na niego rzucą. Jestem tego pewien. Co najmniej ja jestem tego typu graczem, że jak, wo-, że jak Warden zostanie dodany już oficjalnie, to, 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 to ja wbijam we full, nether, we full netherite'owej zbroi na, na tego, na Wardena i kurde leję się z nim na, na pyrkę. <laughs>
fajne mechaniki unikania go poprzez wysyłanie wibracji na przykład śnieżkami. Moim pomysłem jest tutaj dodanie nowej skrzynki, skrzynki Sculk, która byłaby podobna do Sculk sensorów, ale nie tylko z wyglądu, ale
Hmm, trochę podobna do, do skrzynki endowej. Hm, bardzo podobna. Ale dobra, z mojej strony by było na tyle. Dalszą część tego filmu obejrzymy sobie w następnym odcinku. Cześć!